Z tej strony Kryspin. A dzisiaj jestem znowu Brawl Stars. Zagramy dzisiaj Mortisem, bo niedawno mi wypadł, dwa dni temu chyba, nie jestem pewien. Tak po prostu taką gierkę sobie też pogadam. Mortis jest fajny na, na gra, gr, grę z tą piłką.
I bring you the gift of darkness.
Farm dziewięćdziesiąt pięć H P. Colt. Masakra. Ale lag. Agentką. Wygrałem. Uuu. Dobra, tak też wyjdzie. Kurde. Zostawcie lajka i suba na tym kanale. Chciałbym coś pokazać pod jednym moim filmem. I napiszcie, kto nim jest, tym, kto napisał ten komentarz, to jest taki X D, teraz go dopiero przeczytałem, przed chwilą nie nagrałem odcinek, to trochę X D. Aha, brawo, Tara przyszła pod naszą bramkę, ale bez piłki. Bro. Kurde. Ten meczek tylko skończę. Kurde, mają nam mają bramkę. Minuta nam została i będzie dogrywka. Jest! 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 Nie! Znowu ten sam gość strzelił bramkę. Jak widzicie, dobiłem trzy tysiące pucharków. I odblokowałem właśnie bo. Zagram jeszcze raz tą gierkę. I pokażę wam ten komentarz. Nagrałem na telefon na spontanie. Tak po prostu to sobie postać nagrywam. Ten skin jest zakupiony w sklepiku. Tam za sto pięćdziesiąt coś takiego. Dwóch roślinka. Nie no. A to nasza bańka. Nie naszej Bibi. Mortis dojeżdża. I nie mam bra. Bibi, proszę, Bibi, Bibi, uratuj to. Nie. Myślałem, że nasz samobója strzeli.
Ja zapomniałam, że ja nie gram tym Mortisem. Uciekaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ja dzisiaj nie, ja dzisiaj nie mam farta. A zresztą zobaczę tabelę wyników. Zadymiarzy. Zadymiarzy. Wezmę se na Rico, tak. A nie, na Bo, na Bo. To jest mm, tego. Brandon jakiś. Aha. Może ten komentarz. Napiszcie w komentarzu, tego w komentarzu na dole pod tym filmikiem, kto to, to ten komentarz napisał, nie? Bo trochę X D. Bo teraz go dopiero przeczytałem. O, pod tym filmikiem. Jak ktoś tego filmiku nie widział, e, nie wypadł na odcinku e, ta Mortis, tylko tego. I ktoś mówi, e, tylko akurat gdy chciałem nagrywać, nagrywałem odcinek, wypadł, ale ten odcinek się nie nagrał, bo mi się pamięci tego, nie miałem pamięci i się nie nagrał i takie super. Zgadnij, kim jestem. E, nie wiem, kim jesteś, ziomek. Napisz, kim jesteś w tym komentarzu, bo nie, nie co. No, serduszko zostaje. Napisz, kim jesteś, nie, bo takie trochę X D, bo nie znam cię. Ale jak jesteś z mojej klasy, będę zgadywać. Napiszcie też, czy chcecie w, w komentarzu, z kim mam nagrać, czy mam z wami nagrać w Brawl Stars. Yy, po prostu mnie dodajcie do Znaj Kryspin, nick. I napiszcie, czy chcecie, żebym wam moje historie opowiadał, jakie mi się zdarzały w tego, tak ogólnie w czwartej klasie, czy coś takiego.
I am guided by the spirits.
Będę mieć z tego bekę. I widzicie, Kryspin to jest mój nick, możecie mnie dodawać. Ja jestem w klubie, w klubie współczesności. E, Teamsowy. Polecam wam ten klub. Eee, nie chcę e, Szymkaniku. Super. Naprawdę super, akurat gdy zobaczę jego nick. Tutaj gdzieś mam jego nick. On jest też mój kolega Szymek, jest w tym klubie. Też, o. Pizdyś, plastyś. Kurna. trzy tysiące sto czterdzieści dwa pucharki. To jestem y, tego. Jakiegoś gościa tchem M K Pazur osiemnaście. A jestem potem.
Dołączcie do tego Teamsowy, Teamsowy. I będzie fajnie po prostu, jak dołączycie. I napiszcie, czy mam opowiadać jakieś historie z, z dnia jakiegoś, czy jakieś dzisiaj, bo dzisiaj mi się jedna historia przydarzyła. Takie trochę X, y, X D. Gra jakiś mój kolega? Nie, więc to by było na tyle bez tego odcinka. Napiszcie, jakie chcecie odcinki, z kim mam nagrać, na, dodajcie mnie, napiszcie, albo ja was dodam i napiszcie, czy chcecie, żebym moje historie opowiadał, jakie mi się zdarzyły w czwartej klasie, w trzeciej, drugiej czy pierwszej. I zostaw lajka i suba. I to by było na tyle. Na razie i cześć!